O popularności gier planszowych nikogo nie muszę przekonywać. Fantastycznych tytułów jest całe mnóstwo, trochę gorzej mogą mieć fani sportu. Jest jednak jedna gra, która jest królem sportowych planszówek, a w zasadzie jest to bardzo, ale to bardzo rozbudowany symulator. A mowa tu oczywiście o Strat-O-Matic Baseball. Prawdziwe drużyny, prawdziwi zawodnicy, prawdziwe statystyki i cała masa możliwości. Brzmi dobrze? Jeszcze jak. Zanim jednak przejdę do omówienia samej gry, kilka słów do fanów planszówek, którzy nie mają pojęcia o baseballu. Czy ta gra na pewno jest dla was? Podejrzewam, a w zasadzie jestem pewien, że będziecie mieli troszkę trudniej, ale proszę was o jedno. Dajcie szansę tej grze, bo po zrozumieniu wszystkich zasad ta gra wciągnie was na wiele, wiele godzin. A ja obiecuję, że zrobię naprawdę wszystko, żeby jak najprościej wytłumaczyć zasady tej gry. Kilka słów historii. To nie jest nowa gra. Ta gra zadebiutowała w roku 1961. Co roku wychodzą nowe edycje z aktualnymi statystykami, z nowymi zawodnikami. Ja mam wersję Baseball Enemies, gdzie do dyspozycji mamy 6 drużyn. Yankees, Red Sox, Dodgers, Cardinals, Giants i Cubs. W każdej z drużyn mamy 27 zawodników i są to zawodnicy z różnych okresów. Z jednej strony mamy Jackiego Robinsona, a z drugiej Claytona Kershaw. O wersjach gry, które możemy nabyć, jeszcze powiem. O co chodzi w samej grze? Zasady są proste. Gramy jeden pełnowymiarowy mecz, 9 inningów. Mało tego, nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy zorganizowali sobie ze znajomymi całą ligę. No właśnie, ze znajomymi. W ile osób można grać w tą grę? No mecz rozgrywają dwie drużyny, więc dwie osoby. Jeżeli gramy ligę, to oczywiście możemy się podzielić, każdy wybiera swoją drużynę, tylko po prostu część zawodników musi czekać na swoją kolej. Oczywiście w grę możemy grać samodzielnie i ja to dzisiaj pokażę. Do rzeczy, jaka jest zawartość zestawu? Oczywiście pudełko. I warto zwrócić uwagę na jeden fakt. Three games in one. O co w tym chodzi? Mamy do wyboru trzy gry. Pierwsza to jest wersja podstawowa, czyli Basic, wersja zaawansowana, czyli Advanced i wersja super zaawansowana, czyli Super Advanced. Ja dziś zajmę się podstawową wersją gry, czyli Basic. Otwieramy pudełko i mamy opis produktu, oczywiście w języku angielskim, składy drużyn i krótkie wyjaśnienie. Dalej całkiem bogata instrukcja obsługi. Dalej mamy 6 drużyn, ja już sobie wszystko ładnie posegregowałem. Kości i pionki. Boisko, czyli plansza. Dalej coś, co się nazywa Strategy Chart i Basic Fielding Chart. Mamy jeszcze arkusze do zapisywania rozgrywki. Ja z tego nie będę korzystać, zrobię to po swojemu. Myślę, że będzie troszeczkę prościej. Poza tym mamy jeszcze inne kartki, ale one służą już do grania w wersję Advanced i Super Advanced, czyli to pominiemy, zajmiemy się tylko podstawową wersją gry. Zacznijmy od kart zawodników. Wezmę dwóch zawodników drużyny St. Louis Cardinals i zaczniemy od Boba Gibsona. Jak widzimy, Bob jest miotaczem. Mówi to nam Pitching card, no i oczywiście pitcher. Po prawej stronie mamy podkreślone słowo starter. Starter jest to miotacz, który zaczyna mecz. Pod spodem mamy słowo relief, czyli Boba równie dobrze można wstawić w dalszej części meczu. Po prostu zmienić miotacza, który zaczyna mecz, i wstawić Gibsona. Wróćmy do słowa pitcher. Obok mamy cyfrę 1. 1 oznacza, że na tej pozycji, czyli na pozycji miotacza, Bob ma najwyższe możliwe umiejętności defensywne. Po prostu klasa światowa. Im wyższa cyfra, tym gorzej, a ma to swoje znaczenie, zobaczycie później podczas rozgrywki. Dalej mamy trzy kolumny, 4, 5, 6, omówię to podczas gry. Na samym dole macie historyczne statystyki, dotyczą one akurat meczów z Chicago, bo jak mówiłem, jest to wersja Baseball Enemies. Jeżeli odwrócimy kartę, to zobaczymy trochę więcej, ale dotyczy to wersji zaawansowanej, więc pominiemy to. Ok, to był miotacz, teraz zobaczmy sobie innego zawodnika, na przykład Stana Musiała. Po lewej stronie macie pozycje, na jakich Stan może grać. A jest to pierwsza baza, lewe zapole, prawe zapolowe i dodatkowo tutaj mamy wciśnięty środek zapola. Przy trzech pierwszych pozycjach mamy dwójkę. Nie jest to klasa światowa, ale ciągle bardzo dobrze. Przy środkowym zapolu mamy trójkę, więc trochę gorzej. Tak jak wspomniałem, te cyfry oznaczają umiejętności defensywne na danej pozycji. Na górze po prawej mamy stealing D. Stealing, czyli kradnięcie baz. Literka, w tym przypadku D, mówi nam, jak dobry jest zawodnik w kradnięciu baz. Zaraz do tego przejdziemy. I pod spodem mamy running, czyli po prostu jak szybki jest zawodnik. Tutaj mamy 1,14. Oczywiście wszystko pokażę, ale w skrócie powiem, że jeżeli wyrzucimy od jednego oczka do 14 oczek w kostce, to zawodnik dobiegł do bazy, jeżeli od 15 do 20, to jest out. Myślę, że na razie starczy tłumaczenia kart zawodników, przejdziemy teraz do czegoś innego, czyli do Strategy Chart. Pierwsze, co widzimy, to jakieś dziwne ground balls. Ground ball A, ground ball B i tak dalej. Zerknijmy raz jeszcze na kartę Stana Musiała i weźmy pierwszą kolumnę i cyfrę 7. Mamy coś takiego, ground ball 3B B. Czyli Stan wybił groundową piłkę w kierunku trzeciej bazy i skoro mamy duże B, to znaczy, że musimy skorzystać ze strategy chart. Patrzymy ground ball, duże B. Tu mamy dwie kolumny. Co się dzieje z pałkarzem i co się dzieje z biegaczami. Pałkarz jest wyautowany na pierwszej bazie. Ok. Bardzo podobna sprawa jest przy flyballach, na przykład pozycja 9 flyball RFB. Czyli korzystamy z tego wiersza. Dalej mamy stealing, czyli kradzieże baz. Szybki rzut oka na Stana Musiała, stealing D. Ok, co to znaczy? No to zależy, którą bazę chce ukraść Stan. Powiedzmy, że drugą. Szukamy naszego D i widzimy przedział. Od 1 do 9 to ukradł bazę, a od 10 do 20 to został wyautowany. A propos kradzieży, to później Wam jeszcze coś pokażę, bo tutaj akurat nie została uwzględniona pozycja łapacza. Kolejnych pól nie będę raczej omawiać, bo są to zagrywki typowo taktyczne, np. Sacrifice Fly czy Hit and Run. Powiem może o polu Injuries, czyli kontuzje.
Tak, zawodnik może zostać kontuzjowany. Weźmy na przykład liczbę 11 i widzimy, że pałkarz wylatuje na dwa mecze, bo został kontuzjowany. No właśnie, na dwa mecze, bo nic nie stoi na przeszkodzie, żebyśmy grali sobie całą ligę albo cały turniej. A to wtedy ma znaczenie, zwłaszcza jeżeli pałkarz jest naprawdę dobrym zawodnikiem i z powodu kontuzji wylatuje. I ostatnia sprawa, Basic Field Chart. Na jednej stronie mamy kolumny dla łapacza i outfieldu, na drugiej dla reszty pozycji. Szybkie wyjaśnienie, rzut oka na kartę, tym razem miotacza Boba Gibsona. I na przykład kolumna 6, pozycja 3, flyball LFX. Widzicie? Już nie ma tu żadnego A, B, C, tylko jest X. A jak jest X, to znaczy, że musimy skorzystać z Basic Fielding Chart. Ok, po kolei. Jest flyball, czyli wysoka piłka. W nawiasie mamy LF, czyli piłka leci na left field, czyli lewe zapole. I teraz musimy sprawdzić, kto w meczu gra na lewym zapolu. Powiedzmy, że Stan Musiał, ma on wpisane przecież lewe zapole, więc może tam grać. I przy tej pozycji ma dwójkę. Szukamy więc zapola na naszej karcie jest. Dwójka, która była przy pozycji Musiała, wskazuje nam kolumnę, czyli druga kolumna. A który wiersz, to już zależy od rzutu kostką, ale załóżmy, że wyrzuciliśmy trójkę. I według tego, co jest napisane, Stan Musiał popełnił błąd, nie złapał piłki i pałkarz zdążył dobiec na drugą bazę. Tutaj mamy jeszcze jedną cyferkę, w tym przypadku jest to dwójka, a na samym dole jest legenda. Ta cyfra mówi nam, co się działo z biegaczami, jeżeli oczywiście tacy są. A dwójka mówi nam, że biegacze awansowali o dwie bazy po tym błędzie. To był krótki wstęp, krótkie i szybkie wyjaśnienie. Przechodzimy do przygotowania gry. Ja to zrobię po swojemu, przyda nam się kartka A4, zagram sobie mecz New York Yankees Boston Red Sox. Niech zawodnicy z Bostonu będą gospodarzami. Na górze wpisuję Yankees, na dole Boston, dzielę to na 9 inningów. Tu będę zapisywać swoje punkty. I teraz robię line-upy, czyli kolejność odbijania. Szukam sobie miotacza, który będzie starterem. Po stronie Yankees jest to Mike Mussina, tak sobie wybrałem. I dalej wybieram pałkarzy, oczywiście każda pozycja musi się zgadzać. Jest coś takiego jak karta miotacza, ja z niej nie będę korzystać, bo u mnie odbijać będzie DH, miotacz będzie tylko rzucać. Wpisuję więc zawodników do line-upu, wpisuję pozycję, każda pozycja jest obsadzona. I ja dodatkowo wpisuję sobie jeszcze cyferkę, która mówi nam o umiejętnościach defensywnych. Po co? No, żeby później akurat tej cyfry nie szukać w kartach. Wolę mieć wszystko na wierzchu. Ok, line-up Yankeesów zakończony. To samo zrobię z drużyną Boston Red Sox. Gotowe, trochę to trwało, ale ta gra naprawdę jest tego warta. I zaczynamy. Na górce miotacza miotacz Red Sox, czyli Pedro Martinez. Obok ustawiamy pierwszego pałkarza z line-upu Yankees, czyli drugobazowego Willego Randolpha. Rzucamy trzema kośćmi. Jedna biała, dwie zielone. Najpierw patrzymy na tą białą kostkę. Wypadła nam czwórka. Znaczy to, że korzystamy z czwartej kolumny, która należy do miotacza. No właśnie, jeżeli na kości wypadnie nam 1, albo 2, albo 3, to korzystamy z karty pałkarza. Jeżeli są to oczka od 4 do 6, to korzystamy z karty miotacza. Dlatego właśnie obie karty, czyli miotacza i pałkarza, kładziemy obok siebie. Ok, czwarta kolumna, a oczka z zielonych kostek sumujemy. Wyszło nam 7, czyli strikeout. Pierwszy out.
His 1-2 pitch to Justice.
He struck him out.
Odwracamy kartę pałkarza i wchodzi następny z line-upu, czyli Mickey Mantle. 4 na białej kości, czyli znów karta miotacza, z zielonych wyszło 9. I tu mamy teraz tak. 1-6, home run, 7-20 to double. Jeżeli mamy coś takiego, to do gry wchodzi kolejna kostka. Kostka z oczkami od 1 do 20. W zależności, ile oczek wyrzucimy, taki będzie efekt zagrywki. 4, czyli home run. No, no, ale się zaczęło. Mickey Mantle. Home run i punkt dla Yankees. Następny pałkarz Derek Jeter. 1 i 5. Tym razem karta pałkarza. I znów wybór. Od 1 do 6 jest to double, a od 7 do 20 jest to single. 4. Kurczę, nieciekawe. Czwórka to double, czyli dwie bazy zdobyte. Paul O'Neill 3 i 8. I jest to walk, czyli baza darmo. O'Neill zajmuje pierwszą bazę. Czas na Billa Dickey 1 i 7. Patrzymy, jest to pop-out na pierwszej bazie, więc mamy już drugi out. I teraz Babe Ruth 1 i 4. Pierwsza kolumna, czwarte pole. Jest to ground ball na drugą bazę A++. Te plusy sobie zignorujemy. Patrzymy na naszą kartę taktyki. Jest to out, co się dzieje z biegaczami, nawet nie patrzę, bo jest to trzeci out, więc czas na zmianę. Wpisuję sobie wynik Yankeesów w pierwszym inningu, jest to jeden punkt. Na boisko wchodzi miotacz Yankees Mike Mussina, a odbijać będzie Jason Varitek z Red Sox. 3 i 8, ground ball na trzecią bazę A. Patrzymy naszą kartę i widzimy, że jest to out. Biegaczy żadnych nie ma, więc nawet nie patrzę, co jest wpisane w innych polach. Kolejny zawodnik podchodzi do odbijania. 4 i 2. Jest to fly ball RFX, czyli fly ball na prawe zapole. Patrzymy teraz, kto jest prawozapolowym Yankees i jakie ma umiejętności defensywne. Jest to Paul O'Neill i ma trójkę, więc bierzemy inną kartę, trzecia kolumna i rzucamy kością. 16 i w przecięciu trójki i szesnastki mamy out. Tej czwórki, która jest przy tym aucie, nawet nie patrzę, no bo nie mam biegaczy. Mamy drugi out. Dwight Evans 1 i 10. Jest to walk, pierwsza baza zajęta. Kolejny pałkarz i 5 i 5. Jest to ground ball na shortstopa X. Sprawdzam, kto jest shortstopem Yankees. Jest to Derek Jeter i ma dwójkę w umiejętnościach. Jeter się nie pomylił, trzeci out. Po pierwszym inningu 1-0 dla Yankees. Wracamy do miotacza Red Sox Pedro Martineza, a dla Yankees odbijać będzie Joe DiMaggio. 4 i 6. Walk, baza darmo. Następny to sterydziarz Alex Rodriguez. Ale teraz spróbujmy jedną rzecz. Ukradniemy bazę. Patrzymy kartę Joe DiMaggio, bo to on będzie chciał ukraść drugą bazę. Stealing, mamy literkę E. Patrzymy kartę ze strategią Stealing. Joe chce ukraść drugą bazę i ma literkę E, no czyli słabiutko. Od 1 do 7 jest to safe, kradzież powiedzie się, a od 8 do 20 jest to out. Ale jest jeszcze jedna ważna rzecz. Menadżer Red Sox, czyli ja, ma jeszcze przecież w drużynie łapacza, który będzie chciał złapać tego złodzieja. Patrzymy na umiejętności łapacza Red Sox, jest to dwójka.
Patrzymy w instrukcję i tu jest napisane: jeżeli łapacz ma dwójkę w umiejętnościach, to od umiejętności kradzieży biegacza odejmujemy 3 punkty. Czyli teraz Joe DiMaggio nie ma od 1 do 7, a od 1 do 4, bo przecież odejmujemy 3 oczka. No, ciężko będzie mu ukraść bazę, ale zobaczymy. Rzucamy 12, czyli out. Sorry. 6 i 6 dla Rodrigueza i jest to strikeout, jest to drugi out. Lou Gehrig 4 i 6, baza darmo. I zaczynamy od nowa, Willie Randolph, ale poszła. 2 i 8, flyball na lewe zapole B. Nie patrzę, co stało się z biegaczami, bo i tak był to trzeci out. 0 dla Yankees w drugim inningu, Mussina na miotaczu, a odbijają Red Sox. 6 i 7 i jest szansa na dobre odbicie. Od 1 do 10 jest to single, a od 11 do 20 line out na trzecią bazę, 50-50 w sumie. Jest piątka, więc jest single, baza zajęta, brawo. I Ted Williams 4 i 8. Jest to strikeout, więc pierwszy out. Kolejny pałkarz i 4 i 7. Ground ball na drugą bazę X. Szukamy drugobazowego Yankees, jest to Willie Randolph i ma dwójkę w umiejętnościach. Znajdujemy tabelę dla drugobazowych, druga kolumna, a ile wyrzucimy? 12. I niestety jest napisane, że out. Ale tu jest jeszcze dopisana trójka. Mamy jeden out i mamy biegacza, więc tym razem musimy rzucić okiem, co tam piszą. A niestety piszą, że był double play. Kurde. Czyli podwójny out, kończymy drugi inning z wynikiem 1-0 dla Yankees. Tak to mniej więcej wygląda oczywiście. Zawodnicy im słabsi, tym popełniają więcej błędów, jak to w życiu. A im lepszy zawodnik w rzeczywistości, tym oczywiście lepszy zawodnik w grze, bo autorzy tej gry starali się ją tak zaprojektować, żeby jak najwierniej oddawała rzeczywistość. Jak już wspomniałem, ja mam wersję Baseball Enemies, ale nic nie stoi na przeszkodzie, aby nabyć inne wersje, na przykład Hall of Fame, gdzie gra się prawdziwymi słowami. Ale najbardziej popularne są aktualne wersje, czyli wersje z aktualnego sezonu, czyli przede wszystkim aktualne ligowe drużyny, mamy aktualnych zawodników. Jeżeli masz już jakąś wersję, to nie musisz kupować pełnej, kompletnej gry, możesz dokupić po prostu same karty, na przykład z danego sezonu. A tych sezonów jest sporo, jest oczywiście aktualny sezon, a jest też sezon 1911. Poza tym są edycje specjalne. Strat-O-Matic to przede wszystkim baseball, ale są też wersje z hokejem, z futbolem czy koszykówką. Jest też wersja elektroniczna, ale nie wypowiadam się, nie grałem. Podsumujmy to, moja ocena w skali 10-punktowej. Oczywiście dycha. Ta gra ma w sumie jedyny minus. Nie jest dostępna w Polsce. Tutaj z pomocą przyjdzie albo wujek z Chicago, albo oficjalna strona sklepu, albo Amazon, ale niestety tylko ten amerykański. Koszt samej gry, gra z aktualnego sezonu ze wszystkimi drużynami to $65. Przeliczając to na złotówki, trochę grosza wychodzi, ale myślę, że warto, tym bardziej, że tak naprawdę mamy tutaj trzy gry, trzy wersje gier. Basic, Advanced i Super Advanced. Jak sami widzieliście, wersja Basic jest dosyć rozbudowana, a wersja Super Advanced jest to już całkowity kosmos. Być może zrobię o niej kiedyś odcinek. A żeby was dodatkowo zachęcić, to powiem tylko, że dwójka panów tak się wciągnęła w grę Strat-O-Matic, że grała w nią przez 61 godzin i pobiła jakiś tam rekord. A tak wyglądał turniej, który sobie rozgrywali. A ja nie przeciągam, Boston Red Sox przegrywają z New York Yankees 0-1. Idę dokończyć mecz, bo Yankeesom trzeba dokopać. Wszystkiego dobrego życzę. Na razie.